No.
Trenerze, trzecie zwycięstwo z rzędu, no odniesione w dramatycznych okolicznościach, to, to, tym bardziej smakuje chyba.
Tak, do, i to z bardzo dobrą drużyną, bo uważam, że Zamość to jest mega fajna drużyna tej ligi. Tam ma w czubie tabeli, ma fajnych zawodników po, po historii, po ekstraklasie. No ale my dzisiaj tą swoją walecznością my znowu nadrobiliśmy. Wierzyliśmy od początku, nawet przegrywając pięć jeden, że ten mecz możemy wygrać i udało się.
Oglądając ten mecz z boku, trudno było nie odnieść wrażenia, że trener zespołu gości yy, tak kombinował dzisiaj, że chyba wszystkie rozwiązania próbował. Próbował grać płaską obroną, wysoką obroną, trzy na trzy, każdy swego. Yy, bardzo często rotował składem, co pięć minut wymieniał praktycznie całą szóstkę w polu. No można powiedzieć, że próbował wszystkiego, a jednak yy, punkty zostały w Legnicy. Czy yy, to utrudniło ci prowadzenie zespołu, yy, to co, to, co dzisiaj trener gości yy, robił?
Znaczy to, co gra Zamość, to już trzeci mecz z rzędu. Dwa obejrzeliśmy ostatnie i też tak grał po pięć minut. Najpierw wychodzą niscy zawodnicy szybcy na wysoką grę trzy trzy, czy nawet to każdy swego, tak jak powiedziałeś. Po pięciu minutach wchodzi skład, który rzuca z drugiej linii. W drugiej połowie grali siedem na sześć. Też tak grali tydzień temu, także byliśmy na to wszystko przygotowani. No, nam pasowała ta gra wysokimi, wysuniętymi zawodnikami, bo też mamy doskonale grających jeden na jeden i Karola Puta, i Kacpra Majewskiego, i Dawida Króla, także my to lubimy, my sobie, już nie będę mówił, ale my co środę gramy każdy swego na treningu, także <laughs> trener gości o tym nie wiedział.
Już wie.
Już wie, ale to, to może nie zagra w rundzie rewanżowej z nami, tak.
Tomku, yy, tradycyjne pytanie. Co zadecydowało nasze zwycięstwie? Poza tym, po, po tymi, poza tymi cechami wolicjonalnymi, ewidentnie charakterem i sercem, yy, co jeszcze?
No na pewno naszych dwóch, yy, naszych dwóch rozgrywających, czyli Karol Put i Kacper Majewski, ich doświadczenie, ich wizja gry, to jak oni kierują tą grę na zmianę. Yy, jako trener mam yy, bardzo mega ułatwione zadanie, bo, bo nie muszę im mówić, yy, wybrałem ich, powiedziałem, że, że, że ogarniają to i, i robią to skutecznie, nie, nie wtrącam mi się w ogóle w ataku. A dzisiaj uważam, że to, co mnie na, na plus zaskoczyło, na pewno Oliwier Wojsa, bo po, pod nieobecność Skawińskiego, który ma le, lekki uraz, mega zawody, no i Kuba Mikulewicz, który był nominalnym trzecim kołowym, ale generalnie dzisiaj najlepiej zagrał na tej pozycji.
Czyli można powiedzieć, że młodzież na tarciu.
Oby, oby jak najwięcej i jeszcze cały czas to powtarzam, jeszcze chcemy dwóch, trzech młodych zawodników wpleść, no bo ci doświadczeni, jak mają grać cały mecz, no kiedyś, kiedyś nam się to nie uda po prostu.
Oli, niespodzianka?
Żadna niespodzianka, po prostu dobre, dobre zawody i każdy był skupio- skupiony na graniu. No więc wygraliśmy ten mecz.
Powiedz, zaczęliśmy bardzo słabo, yy, o, bo bodajże od wyniku jeden do sześciu, czy w tym momencie ty yy, nie zwątpiłeś w to, że możemy cieszyć się trzema punktami?
Ani trochę. W, os- w ostatnim chyba meczu, albo dwa mecze temu też mieliśmy taki początek, bodajże z Koszalinem i też później wystrzeliliśmy na przewagę tych dwóch bramek.
Dzisiaj praktycznie grałeś sześćdziesiąt minut od dechy do dechy, jako że Karol Skawiński lekki uraz i no nie mógł dzisiaj wystąpić. Czy ta gra na prawym skrzydle spoczęła na twoich barkach? Powiedz mi tak z perspektywy zawodnika, to ułatwia zadanie, czy, czy utrudnia ta taka blokada, że w razie czego jakby ci coś nie szło, to jest kolega zmiennik, który cię zastąpi?
Powiem tak, z jednej strony to ułatwia, ponieważ nie ma presji, że trener zaraz ciebie ściągnie, więc y, trochę jest lżej, ale z drugiej strony no, na, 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 na moich barkach spoczywała gra na y, prawym skrzydle, żeby pociągnąć do końca meczu z powodu y, Karola.
No i było tak to, tak to było widać, że wychodzi na to, że chyba lubisz ten, ten luzik, taki spokój, bo dzisiaj kapitalne zawody, siedem bramek, bodajże chyba tylko raz y, y, przegrałeś pojedynek y, z bramkarzem gości, to chyba twój najlepszy występ w barwach siódemki, bo według nas tak, y, a według ciebie?
Według mnie chyba to był najlepszy występ.
Okej, cieszymy się bardzo i, i liczymy na, na, na kolejne mecze. Powiedz, yy, czy dużo kłopoty sprawiała wam ta gra Padwy, dużo, bardzo dużo było zmian taktyki, trener gości próbował dzisiaj różnych rozwiązań, ale jak było, chyba byliście dobrze na to przygotowani.
Byliśmy moim zdaniem bardzo dobrze przygotowani, co było widać na boisku i po wyniku.
Karol, czy można mówić o jakiegoś rodzaju niespodziance, jeżeli chodzi o, o ten wynik końcowy? Bo ja tak y, przeglądałem różne fora y, do, poświęcone li, Ligi Centralnej, to tak wszyscy bardziej dwójeczkę stawiali w, w Lidze Typera.
Ciężko mi powiedzieć, czy to jest niespodzianka. Na pewno z... wydaje mi się, że nie byliśmy faworytem, ale nie byliśmy skazani też na porażkę. W ostatnich meczach naprawdę nasza gra się poprawiła, czy to z Koszalinem, czy to z Łodzią. Mieliśmy okazję tak naprawdę się sprawdzić z drużyną, która jest wyżej w tabeli. Fajnie, że zdobyliśmy trzy punkty, cieszymy się z nich na pewno, cieszymy się z trzeciego zwycięstwa z rzędu i liczę na to, że, że będziemy szli w górę tabeli.
Karol, powiedz mi, co jest, co, co się z naszą drużyną dzieje na w pierwszej fazie spotkania, bo to już jest kolejny mecz, gdzie zaczynamy od zero cztery, dzisiaj jeden sześć i drżymy, a potem tytaniczna wasza praca, heroiczna postawa i, i odrabiacie to, finalnie wygrywacie.
Gdzie ty widzisz tutaj problem?
Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że może w tych pierwszych fragmentach meczu troszeczkę się gubimy, nieskuteczność w ataku, błędy w ataku. Później troszeczkę uspokajamy tę grę i zaczyna nam więcej rzeczy wychodzić. Na pewno musimy to przeanalizować, bo nie może być tak, że kolejny mecz wchodzimy tam chyba pięć jeden w plecy. A naprawdę ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
Można powiedzieć, że y, nasza młodzież, bo to spora grupa tych bardzo młodych zawodników jest, y, która weszła do tego zespołu, powoli po prostu, no powoli, powoli z meczu na mecz coraz bardziej wtapia się w ten zespół i poczuła tą Ligę Centralną, no bo coraz lepiej to wygląda.
Na pewno koledzy powiedzieli w poprzednich wywiadach, że my potrzebujemy czasu. No nie oszukujmy się, my tak naprawdę wychodzimy w pierwszym składzie z czterema podstawowymi skrzydłowymi, bo i Łukawski, Majewski na kole Pacuła i, i Wojsa na skrzydle, więc tak naprawdę my potrzebujemy tego czasu, żeby się zgrać. Chłopacy potrzebują czasu, żeby na nowych pozycjach trenować, żeby, żeby coraz więcej jakości wprowadzać w naszą, nasz zespół. Cieszę się, że z meczu na mecz to wygląda coraz lepiej i, i liczę na to, że, że, że będziemy zdobywać te punkty, bo wydaje mi się, że gramy coraz lepiej dla oka, coraz szybciej, popełniamy coraz mniej błędów, bo te statystyki na pewno w pierwszych meczach nie były dla nas korzystne, zarówno skuteczność, jak i błędy. Natomiast poprawiamy się w tych aspektach, ciężko trenujemy i liczę na to, że, że naprawdę będziemy wygrywać, nawet nie będąc faworytem.
Tacy zawodnicy jak ty, czy, Ka czy Kacper Majewski, no nie ukrywajmy, to właśnie wy musicie ciągnąć ten wózek, jesteście tutaj najbardziej doświadczeni, yy, jesteście naszymi liderami. Yy, Na koniec chciałem cię zapytać o, o taką autoocenę, bo tak troszkę yy, odnosiłem wrażenie, że z tych pierwszych spotkań, no może z wyłączeniem meczu w Poznaniu, nie do końca byłeś zadowolony ze swojej postawy, ale dzisiaj, ja już nie abstrahuję od, od liczby bramek, które, które dzisiaj były bez liku z twojej strony, ale to chyba dzisiaj był mecz, taki mecz, to, to był taki Karol Put, jakiego pamiętamy z poprzedniego sezonu. Jak ty to widzisz?
To znaczy na pewno zaczynając od tego meczu, mogę powiedzieć, bardzo się cieszę, że Zamość wyszedł nam tak wysoką obroną. Jest to młyn na wodę.
Młyn na wodę.
Nie spodzie- Ćwiczyliśmy to na meczach, natomiast nie spodziewaliśmy się tego, bo nie oszukujmy się, nie mamy piorunujących warunków, jeżeli chodzi o rzut z drugiej linii. Natomiast jak zobaczyliśmy, że nam wyszli wyżej, wyższą obroną, to, to, no to było pozwolenie na grę jeden na jeden, w tym się czuję świetnie. Miałem tak naprawdę całe boisko, koledzy tak naprawdę mi odsuwali, ja mogłem grać to, co najlepiej potrafię. Jeżeli chodzi o poprzednie mecze, to też nie chcę się usprawiedliwiać. Okres przygotowawczy grałem z, może nie grałem, ale miałem problem z mięśniem. Nie mogłem wejść w rytm meczowy na początku.
Nie grałeś w większo- większości sparingów to i, i, i to przyniosło efekt.
Myślę, myślę, że tak. Myślę, że te, że te początkowe mecze były dla mnie jakby okresem przygotowawczym. Ja się z meczu na mecz czuję coraz lepiej, czuję, czuję się coraz szybciej, coraz pewniej, więc mam nadzieję, że, że, już, że już tylko tak będę grał.
I takiego Karola Puta chcemy oglądać. Dzięki, Karol.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.